Cześć, po dłuższej przerwie nie nagrywania, ale powróciłem z nagrywaniem kart. No to ze mną jest gość specjalny, Piotr, przywitaj się.
Cześć.
No, więc najpierw Piotr, później ja będziemy pokazywać karty.
Dobra. Pierwsza karta to Mario Balotelli, Andres Iniesta,
Top Master. Mirosław Klose, ekspert. Diego Forlan, Urugwaj, ekspert. Andrea Pirlo, też ekspert. Christian Benteke, zwykła karta. Yaya Toure, unikalny gracz. Hulk, powtórka Balotelliego. Julio Cesar, Goalstopper, Juan Carlos Paredes, Antonio Valencia, Claudio Bravo i resztę chyba pokaże nam Piotr.
Dobra.
Muszę za niego pokazywać. Daniela Astori, Le Kyung Ho, Ricardo Rodriguez, Siaka Tiene, Mario Balotelli, Limited, czyli powtórka, i Andres Iniesta Top Master. I resztę kart z drogi do Brazylii pokażę Wam w drugim odcinku. I cześć.